Czytam zażarte komentarze pod moimi postami oraz widzę filmy mówiące o tym, że Grzesiu Von Braun wreszcie w Europarlamencie będzie gasił Hanukiję. Chwyci za gaśnicę i ugasi wszelkie żarliwe lewackie dupy. Oraz też to, że będzie wyciągał choinki i będzie ściągał także flagi. A ja wam mówię, że wasz Grzesiu Von Braun dopiero usiądzie na dupę. Mamy czterech europosłów, w tym jakiego, którego, którym gardzę i nienawidzę. Szubrawcy, złodzieja, bandyty i kłamcy przede wszystkim, który głosował za Zielonym Ładem, a później mówi, że nie głosował. Ale mniejsza o to. Teraz wasz Grzesiu Von Braun, który odpierdolił tyle teatrzyków, tyle spektakli, które zrobił w bardzo krótkim czasie, właśnie po to, by móc się dostać do Europarlamentu. Właśnie po to, żeby móc wyjebać z tego kraju. Właśnie po to, by móc budować sobie front. Właśnie po to, by móc budować sobie zaplecze. Grzesiu Von Braun jest świetnym publicystą, aktorem, dokumentalistą. Grzesiu Von Braun jest świetnym także teatrzykiem dla tych ameb Polski. Tak jak ostatnio powiedział, dzisiaj dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa polskiego, zaraz jak powiedział, dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa polskiego to jest ciemna masa. Czy to nie o tobie powiedział? Przeanalizujmy. Ile Grzegorz Von Braun dostał głosów? Czy to nie konfabulacja jest na trzecim miejscu? Czy to nie znaczy, że to ty jesteś tą ciemną masą? Plują na ciebie, szczają ciepłym moczem, a ty nawet parasola nie masz przy sobie, nawet go nie chcesz otworzyć. Ciesząc się złotym deszczem, że wreszcie ktoś cię może oszczać. A ja ci mówię, że Grzesiu Von Braun nie ściągnie już ani jednej flagi, ani jednego wybryku nie zobaczycie z jego strony. Dlaczego? Ponieważ już nie będzie podlegał pod polski sąd. Będzie podlegał pod sąd europejski. I już nawet nie pierdnie bez eurokołchozu, o którym tak bardzo szyderczo mówił. Ciemna masa, jak to powiedział Grzegorz Von Braun w ostatnim wywiadzie przed wyborami.
Pomyśl o tym, drogi wyborco. Pomyśl o tym, rodaku. Pomyśl o tym, Polaku. Wiecznie popełniasz ten sam błąd, nie ucząc się na błędach, nie wyciągając wniosków, nie patrząc na historię, na zakłamane wybory, kopertowe, jakiekolwiek inne. Nie ma to żadnego znaczenia. Dla ciebie ma znaczenie to, by móc głosować na kogoś, kto ma cię totalnie w dupie i nie będzie dbał również o twoje interesy. Lubicie patologię zwyrodnialców, dewiantów. Wasze zuboceniem umysłu jest tak wysokie, że nie zauważacie zupełnie nic. Dlatego jeszcze raz dziękuję Justynie Walker za walkę, za siłę, determinację i chęć zmiany oraz rozbicia tego betonu. Na to potrzeba ogromnej siły, wiary i determinacji. I to jest także twoim zwycięstwem, zdobywając tyle okręgów. To już jest zwycięstwo. Całkowicie niezależna, bezpartyjna. Czy można się nie ułożyć? Oczywiście, że tak. Ale to trzeba mieć kręgosłup moralny, wartości i mieć Polskę w sercu. Mógłbym rzec bardzo dużo, ale nie chcę, bo ten film usuną. Natomiast często ta mowa dyplomatyczna, o której dosyć często mi mówicie, że bardzo dużo, Robert, przeklinasz. Ale ja też bardzo często zapraszam was na spotkania. Zapraszam na konferencje organizowane właśnie przeze mnie. I nie macie nigdy odwagi, by móc przyjechać, by móc porozmawiać, by móc zadać pytanie, które są dosyć bardzo ciężkie na tego typu spotkaniach. Ale konfrontacji mało kto chce. dwudziestego dziewiątego czerwca znowu odbywa się spotkanie w Dolinie Będkowskiej. Nawet jeżeli będziemy siedzieć na polanie, jeżeli usiądziecie, ja będę chodził wśród was, nawet jeżeli się uściskamy, podamy sobie dłoń, to mam nadzieję, bo to będzie ostatni gwizdek na to, by móc cokolwiek zrobić. Wnuk Wehrmachtu już postawił wojsko. Pojawią się na ulicach w imię lub nie wiadomo czego, także dla waszego bezpieczeństwa. Ale o bezpieczeństwo dba się na pograniczu każdego kraju, nie wprowadzając wojska na ulicę. Ale oczywiście pragną was przyzwyczaić do tego, tak jak do wszystkiego, do czego was przyzwyczajałem, do kradzieży, do obłudy, do manipulacji i później sami żyjecie w tej obłudzie, w tej manipulacji. I oni się ich dopuszczają każdego dnia.
Dlatego jest tak ogromne przyzwolenie tego betonu, tego społeczeństwa właśnie na te dewiacje, na te zwyrodnialstwa, ponieważ utożsamiacie się z nimi i jest wam tak wygodnie. Ale pod zasłoną tego wszystkiego, pod przykrywką jest jeszcze gorsza strona. Możliwość zabrania wam wolności oraz pozbawienia was życia. Zamknięcia was w gettach, w obozach. I wspomnijcie moje słowa, bo o wyprowadzeniu wojska na ulicę także mówiłem. Ale wspomnijcie moje słowa. Będziecie dostawać przepustki na wyjazd z miasta, kiedy będziecie pracować poza swoim obszarem. A godzina policyjna będzie tym, co wprowadzi z całą pewnością także wnuk Wehrmachtu, jakim jest Donald Tusk. Rozpierdolą ten kraj. Rozpierdolą ciebie. I komuś, komuś się zdaje, że nie wpuści nikogo do swojego miejsca zamieszkania. Tak jak czytam, posiadacie uzbrojenie i nie wahacie się go użyć, to ja ci mówię, że będziesz płakać i nic zupełnie nie zrobisz. Nawet nie drgniesz, bo nawet nie będziesz wiedział, kiedy wchodzą do ciebie. A ci, którzy machają nożami i pozbawiają życia chociażby nawet funkcjonariuszy, pozbawiają życia cywili i nawet jeżeli się o tym nie mówi dzisiaj w telewizji niepolskiej, to ja ci mówię, że wejdą także do domu, zgwałcą twoją żonę, zgwałcą twoją wnuczkę, zgwałcą twoją żonę i także pozbawią życia ciebie. I nic zupełnie nie będziesz mógł zrobić. I jeszcze jedna informacja, moi drodzy, dla was. W zeszłym roku mówiłem, wyciągać gotówkę z banków, zostawiać tylko wyłącznie tyle, co macie do opłacenia rachunki. Nic więcej. Teorie spiskowe stają się faktem i powtórzę to jeszcze raz. Wyciągajcie pieniądze z banków. Niech żyje wolna Polska, Robert Pacyfikator.